Raczej chyba nie jest potrzebny.
Ja przeciw. A ja w ogóle nie przyznaję takiego sposobu chowania, nie wiem czemu.
Przeciw. U nas tradycje stare.
Trudno mi tak od razu odpowiedzieć, no jakby jeżeli jest potrzeba, to może i nic takiego.
Nawet nie mogę odpowiedzieć w tym momencie, ale chyba, że to nie za bardzo, że w mieście. Poza miastem musi być to.
Oj nie, ja <laughs> lękam się.
Nie, nie chcemy krematorium, chcemy leżeć w grobu, w grobie, <laughs> tak jak trzeba, jak nasze dziadki, pradziadki.
Moim zdaniem to nie warto budować tego krematorium w naszych terenach, ponieważ według wiary katolickiej to ludzie muszą być pochowani na cmentarzu.
Mamy miejsce, gdzie pochować i to jakby kremować to by <laughs> nie, nie kremował swoich rodzonych.
Da nie, ja Boże broń tego, nie, Boże broń, nie. To żyć, żyć, a potem zaraz do piekła iść. Coś takiego, to straszna rzecz.
To słowo nie podoba się <laughs> po prostu. U nas musi być coś tak pozytywniejsze, taki cokolwiek, no nie krematorium.
Uważam, że to jest dobry pomysł, bo i ile pytałam, Kościół nie ma nic przeciwko temu, żeby krematorium było i ciało było spalane, więc y, mamy na to prawo jako chrześcijanie i skoro krematorium byłby u nas, byłoby oczywiście bardzo praktycznie, jeżeli nie trzeba gdzieś jeździć. I czasem są naprawdę takie, takie momenty, kiedy ludzie po prostu potrzebują tego krematorium i spalić ciało jest o wiele bardziej praktycznie i, i powiedzmy tych ludzi w takich wypadkach też trzeba zrozumieć.
Jakoś tak. Nie bardzo przyjemnie chyba.
Ja bym też nie chciała, żeby w moich okolicach niedaleko gdzieś było zbudowane krematorium, bo to nie jest bardzo tak przyjemnie i nie myślę, że Litwa jest na tyle duże państwo, żeby nie miałoby miejsca, gdzie pochować ludzi.
Ciężko to powiedzieć, to współczesne, współczesne wszystko to nie wiem.
Brak informacji, nie możemy komentować.
Tak.
Ja to nie bardzo, nie, nie bardzo potrzebuję, nie, no jakoś nie, nie wiem, nie układa się mną.
A wy chodźcie u księdza zapytajcie.
Prawo kanoniczne dopuszcza możliwość kremacji zwłok i jeśli kremacja nie jest z powodów przeciwnych wierze, to taka osoba ma również prawo do pogrzebu katolickiego. I Kościół stoi na tym stanowisku, a myślę, że sama kwestia budowy, lokalizacji, no muszą się tym zająć kompetentni ludzie i, i tak, żeby uszanować też y, mieszkańców, którzy pewnie w sąsiedztwie chcą czuć się jakoś komfortowo i bezpiecznie.
Krematorium? Tak. Dla kogo?